My head feels like a fountain overflowing, going up.
Dzisiaj zajmiemy się dokładnym sprzątaniem sypialni. Zaczynam od umycia okna nad łóżkiem i potem będę zdejmowała pościel. Następnie umyję kolejne dwa okna. Generalnie jest tutaj sporo kurzu na książkach, także będzie trzeba też tym się dokładnie zająć. Ja jestem Aga, witajcie na kanale Kawa Najpierw.
Probably sound like I'm losing my mind, but I swear every time you look in my eyes, my
Okno przecieram na mokro, używam zwykłego płynu do szyb i następnie jeszcze poleruję e, taką żółtą ściereczką od Viledy. Ona ma taką fakturę delikatną, e, jakby gąbka, jak jest sucha, to jest totalnie twarda, e, ale fajnie ściąga właśnie nadmiar wody i nie zostawia smug, także jest bardzo fajna do, e, do okien, do szyb, do luster, ale też fajnie ściąga kurz, jak macie dużo kurzu, na przykład na górze mebli, też fajnie ta ściereczka się sprawdza. Pościel piorę w sześćdziesięciu stopniach i używam do tego zwykłego płynu do prania, natomiast jeśli chodzi o e, materac, to za każdym razem e, odkurzam i co jakiś czas piorę też tą e, narzutę ochraniacz na materac. Też fajnie się ten e, ochraniacz e, sprawdza, jest z Jyska i często piorę go w sześćdziesięciu lub dziewięćdziesięciu stopniach. E, jeśli chodzi o mycie okien, to najlepiej robić to właśnie, gdy nie ma słońca. E, tutaj już jest późne popołudnie, także to słońce już jest e, wcale nie takie mocne, także na spokojnie można te okna myć. Jeśli chodzi o rośliny, to też co jakiś czas warto wrzucić je pod prysznic. Naprawdę odwdzięczą Wam się e, dobrym rośnięciem, dobrą, e, dobrym przyrostem. Także ta monstera jest u mnie już półtora roku. Było kilka malutkich badylków, dostałam w prezencie na urodziny, także bardzo fajnie rośnie. Tutaj właśnie pod oknem ma spory dostęp światła, ale taki przytłumiony, bo często mamy tam zasłonięte rolety. Natomiast jeśli chodzi o podlewanie, no to myślę, że raz w tygodniu trzeba podlewać. Książki przecieram tutaj z kurzu miotełką od Swiffera. Bardzo fajnie się sprawdza, bardzo fajnie zbiera kurz, ten kurz się przyczepia do tej miotełki. Także bardzo fajnie się sprawdza, szczególnie właśnie jeżeli nie możemy użyć mokrej ścierki czy płynu, właśnie tak jak tutaj na książkach.
got me upside down, spinning around. Wanna taste the clouds, dance with the got me upside down, spinning around. Wanna taste the clouds, got me upside down, spinning around you. Wanna taste the clouds, dance with the Got me upside down, spinning around you. Wanna taste the clouds, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body, boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. Yeah, got me upside down, yeah, got me yeah, upside down, yeah, got me upside down, yeah, got me.
Podłogę w sypialni czy w pokojach dzieci y, przecieram najczęściej ściereczką nałożoną na mopa od Swiffera właśnie. Ma fajne dziurki i y, ściereczka bardzo fajnie się trzyma. Y, w zestawie jest w ten mop w załączeniu z suchymi ściereczkami, które przyciągają też kurz jak magnes i fajnie to się sprawdza właśnie w łazience, w takich codziennych porządkach, jeśli chcemy zebrać taki codzienny kurz albo włosy, także fajnie się sprawdza.
You wanna taste the clouds?
Sypialnia posprzątana jest czysto, pachnąco, pościel ładnie pachnie, także czas zabrać się w końcu za obiad. Tutaj wróci jeszcze kwiatek, jak trochę przeschnie, a na obiad dzisiaj zapiekanka do brytfanki. Ja mam taką żeliwną, wsadzam to, co mam, czyli ziemniaki, marchewkę, kiełbaskę, cebulkę. Możecie zrobić wersję wegańską, możecie wrzucić inne warzywa, to co lubicie. I tutaj sekretem jest masełko. Masełko sprawia, że warzywa są takie fajne, soczyste, e, słodkawe. E, I do piekarnika na około godzinę, półtorej, w zależności od piekarnika. Ja nastawiam na sto osiemdziesiąt stopni i to tak e, z półtorej godzinki sobie e, siedzi. I plus żeliwnych naczyń jest taki, że bardzo długo trzyma ciepło. E, na drugi dzień rano wyskoczyłam na szybkie zakupy między innymi do Jyska i kupiłam dwie e, lampki nocne e, i jeszcze w Pepco znalazłam na promocji też jedną lampkę zieloną, to sobie też postawiłam na holu. Natomiast jeśli chodzi o te lampki z Jyska, bardzo ładnie wyglądają, szczególnie wieczorem.
지는 않아. 따뜻한 그 미소 너무 좋았던 날 두 두 눈을 감아봐도 Don't wanna let you go, baby. 빗속에 너와 It's so alright. 난 갇혀있어 널 달빛처럼 아무리 찾아도 Think about you, yeah, only you. 너만 보여. 널 한번 붙잡아봐 one more last time. 바람이 불어와 모두 버리기에 아까운 추억들 기억해봐. 영원히 기다려줄게 my baby. 차가워지는 너의 마음 상처만 남긴 너만 보면 먼저 말하고 싶은 내 goodbye. 길을 잃어 어쩔 수가 없어 그만 하고 싶어도 난 All I can do is try. 우리만의 시간 뒤돌려봐도 없어지지는 않아. 따뜻한 그 미소 너무 좋았던 날 두 두 눈을 감아봐도 Don't wanna let you go, baby. 빗속에 너와 It's so alright. 난 갇혀있어 널 달빛처럼 아무리 찾아도
Koniec pracy, sypialnia zaczyna wyglądać delikatnie inaczej, wystarczy dołożyć delikatne światełko. Dziękuję Wam za obecność, za to, że byliście ze mną. Lajkujemy, komentujemy, subskrybujemy. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!
영원히 기다려줄게 my baby.